Wszystkich. Najbardziej wyraźnie o tym przechodzeniu przez ciasną bramę i wymaganiu mówi autor listu do Hebrajczyków, kiedy mówi i używa nawet słowa, które dzisiejszemu człowiekowi współczesnemu nie bardzo przechodzą przez usta. Mianowicie mówi autor Hebrajczyków o karceniu. I porównuje to karcenie, czyli to wymaganie, jakie Pan Bóg stawia człowiekowi, w przykazaniach na przykład, do karcenia ojca czy matki w rodzinie. Kiedy mówimy karcenie, mamy na myśli po prostu normalne wymaganie i stawianie sobie wymagań, żeby coś w życiu osiągnąć. Nie ma innej drogi. Tymczasem wiadomo, że w dzisiejszym społeczeństwie te słowa nie bardzo przechodzą. Jesteśmy jako społeczeństwo, jako świat XXI wieku raczej zwolennikami tak zwanego bezstresowego wychowania, bez wymagań. Każde przypomnienie normy, przykazania czy jakiegoś wymagania konkretnego bardzo często przez współczesnego człowieka jest uważane od razu za opresję. Wiedzą o tym doskonale, obserwuję to przez ostatnie 25 lat, wiedzą o tym doskonale nauczyciele, którzy w imię dobra dziecka i jego wychowania stawiają wymagania, czy próbują stanowić wymagania, bo wiedzą, że nie ma wychowania bezstresowego. Jest tylko problem, w jaki sposób wymagać. A wiedzą dlatego, że bardzo często przy postawieniu wymagań rodzice przychodzą z pretensjami. Nawet jeżeli wymagania są potrzebne i słuszne. To jest bardzo ważne przypomnienie Pana Jezusa i Słowa Bożego dzisiaj na nasze współczesne czasy. Moi kochani, gdyby życie człowieka w dzisiejszym świecie i w każdym świecie było bezstresowe, to można by wychowywać do tego życia młodzież i dzieci bezstresowo. Ale życie nie jest i nigdy nie będzie bezstresowe, dlatego człowiek nieprzygotowany przez mądre wymagania stawiane przez wychowawcę, rodzica,